Jeżeli jako architekt lub projektant wnętrz zastanawiasz się nad tym, czy strona internetowa jest Ci potrzebna, czy nie i uważasz, że jest ona niezbędna do pozyskiwania klientów, to mylisz się i zaraz Ci przedstawię, kiedy warto zainwestować w taką stronę. No i zaraz w ogóle do tego przejdę. Cześć, witam Cię serdecznie, Krystian z POGO Media z tej strony, a z dzisiejszego materiału dowiesz się, czy w ogóle potrzebujesz strony internetowej, co daje taka strona internetowa, do czego ona się przydaje, w jakim momencie swojego biznesu, kiedy założenie tej strony internetowej ma sens. Przedstawię Ci darmową alternatywę strony internetowej i powiem Ci o najczęstszym, naprawdę najczęstszym i najgorszym błędzie, który już może niszczyć Twój biznes, albo po prostu może go zniszczyć w przyszłości. No i przedstawię Ci, jak zapobiec temu i jak go uniknąć. Strona internetowa. Jeżeli chcemy stronę internetową, to musimy ją w jakikolwiek sposób zrobić. Albo samodzielnie, albo ktoś dla nas ją zrobi. Teraz chciałbym na samym początku przedstawić, porozmawiać o efektach i o kosztach takiej współpracy z kimś, kto robi stronę internetową. No i nie ukrywajmy, ale w tym wypadku mamy trzy wyjścia. Możemy zrobić to samodzielnie, możemy zlecić to profesjonaliście, albo zlecić to półprofesjonaliście, nawet mniej niż półprofesjonaliście, ćwierć profesjonaliście, czyli naszemu koledze, znajomemu, znajomej, szwagrowi, znajomemu informatykowi. I teraz powiem Ci, jakie mogą być efekty tej współpracy i przedstawię, jak wyglądają koszta, bo to jest dla nas chyba najbardziej istotne. Jeżeli robimy stronę samodzielnie, no to zacznijmy od kosztów. Jeżeli chodzi o samodzielne stworzenie strony internetowej, to jesteśmy w stanie zmieścić się w stówce, myślę. Ponieważ możemy zrobić ją na przykład w Canvie. To kosztuje nas pięćdziesiąt złotych Canva plus tam jakiś hosting, no to myślę, że w stówce się bez problemu wyrobimy. Albo na jakimś WordPressie czy innym Elementorze i jesteśmy nawet w mniej niż stówkę w stanie się wyrobić. No dobra, czyli mamy to, ale fajnie wszystko brzmi, poniżej stówki, ale prawda jest taka, że musisz poświęcić na to czas, a jeżeli masz czas, który możesz na to poświęcić, to znaczy, że niedobrze, że masz czas, bo powinieneś, powinnaś się teraz zajmować projektowaniem, a takie rzeczy zlecać. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, no znaczy tu, tu się zatrzymam, nie ma sensu robić czegoś, co uważasz, że będzie dla ciebie produktywne. Chodzi o to, że jeżeli nie masz klientów i uważasz, że zrobisz stronę internetową, to przyniesie ci klientów, to raczej się mylisz, do czego też zaraz przejdę. No i jaki będzie efekt tego, że musisz samodzielnie robić te strony? No dwa na dziesięć, bo jeżeli nie jesteś informatykiem, jeżeli nigdy nie robiłeś, nie robiłaś strony, jeżeli korzystasz z darmowych poradników na YouTubie, to jesteś w stanie to zrobić, ale zrobisz to raczej średnio, bo nikt od razu nie zrobi ci super ładnej strony, nikt nie jest w stanie tego zrobić z dnia na dzień. Profesjonaliści, informatycy, ludzie od stron, ludziom od stron zajmuje to półtora do dwóch miesięcy, tak się przyjmuje średnio zrobienie takiej strony, bynajmniej tak było z osobami, z którymi miałem styczność, to pomyśl, ile tobie, osobie początkującej, która robi to pierwszy raz, może to zająć. trzy, sześć miesięcy, a jeżeli zajmie ci to krócej, no to efekt będzie jaki będzie, czyli raczej słaby będzie ten efekt. Czy ty chcesz poświęcać czas samodzielnie, żeby stworzyć w Canvie zlepek tego wszystkiego, żeby to jakkolwiek było? Jeżeli chcesz tą stronę internetową, to nie ma też sensu chyba robić byleby było, skoro to ma jednak zachęcić klientów do współpracy. No i druga opcja to jest profesjonalista. Koszta są niestety zabójcze. Jeżeli chcesz zlecić to profesjonaliście, to musisz mieć przygotowane te dwanaście do dwudziestu tysięcy złotych. Jeżeli chcesz, żeby ta strona naprawdę była super, żeby tam były zakładki o tobie, yy, o ofercie, o portfolio i tak dalej, i tak dalej, musisz mieć na to minimum, myślę, te dwanaście do dwudziestu tysięcy złotych. No ale jaki będzie efekt? No będzie super efekt, bo ta osoba się tym zajmuje, żyje z tego, więc efekt będzie super. Efekt naprawdę będzie super. No ale dalej musisz wydać te dwanaście do dwudziestu tysięcy złotych, które musisz mieć, żeby wydać. No i ulubiona moja postać, kolega, szwagier, znajomy po fachu, kolega informatyk, też kiedyś korzystałem z takiego wsparcia, też mi znajomy yy, zrobił stronę informatyk. Podejrzewam inaczej, myślałem, że jest informatykiem, to zrobi mi super stronę. Niestety prawda była taka, że zrobił średnią tą stronę, na szczęście mnie tam dużo za to nie policzył, bo jakoś tam się rozliczyliśmy, ale chodzi o to, że zajęło mu miesiąc czy dwa miesiące zrobienie tej strony internetowej, a ona wyglądała naprawdę strasznie, nie nadawała się do niczego, totalnie w życiu nie użyłem tej strony internetowej, bo była po prostu straszna i nigdy z niej nie skorzystałem. No i koszt może być zależny, no bo tak jak mi znajomi zro-, znajomy zrobił, to była tak naprawdę tam mniej więcej, można to nazwać przysługa za przysługę, więc mnie tam jakiś milionów tego nie kosztowało, ale tak licząc, że twój znajomy, który uważa, że ogarnia, policzcie, no dobra, może trzy sześć tysięcy przesadziłem, ale od tysiąca do pięciu tysięcy złotych cię policzy, to dalej jest koszt. Ale jaki będzie tego efekt? Taki efekt, że on zrobi nieco lepiej niż ty, bo większość znajomych, szwagrów, osób, które znają się na tym, wygląda to tak, że coś tam kiedyś obejrzeli i jak będą robić ci stronę, to wejdą w te same poradniki, które ty byś wszedł, które ty byś weszła i będą robić na tej samej zasadzie co tobie, czyli metodą prób błędów. No, może znajomy kiedyś robił stronę, musi i tak odświeżyć, ale podsumowując, podsumowując ten cały mój wywód, samodzielnie musisz poświęcić masę czasu, więc raczej odpada. Poza tym efekt nie będzie taki fajny, jak mógłby być, więc samodzielnie odpada. Kolega szwagier, mm, znajomy, też raczej odpada, jeżeli chcesz mieć dobrą stronę internetową. Najlepszym rozwiązaniem jest pan profesj-, profesjonalista, tylko haczyk jest taki, że trzeba mieć te środki na tą stronę internetową. No i tak, skoro mamy już potwierdzone, chcesz stronę internetową, wiemy, że trzeba raczej zlecić to profesjonaliście, dwanaście do dwudziestu koła szykować. Zastanówmy się, pochylmy się nad tym, po co ci ta strona internetowa? Po co?
Po to, żeby było coś o tobie, żeby klienci się nie zastanawiali, tylko było coś o mnie. Zawsze ja na jaką stronę nie wejdziesz, zawsze, zawsze jest zakładka o mnie, o nas. Czyli to jest pierwsza rzecz. Kolejna rzecz, musisz podzielić się swoimi pracami, czyli portfolio. Czyli mamy już dwie rzeczy, które są potrzebne na stronie. Trzecia rzecz to jest oczywiście numer kontaktowy albo jakiś formularz, żeby ktoś się z Tobą skontaktował. No i ostatnia rzecz to też tutaj zaliczmy do tego, że Twoja oferta. Tu zapomniałem obrazka jakiegoś wkleić, ale przyjmijmy, że cztery rzeczy. O mnie, oferta, portfolio i jakikolwiek kontakt do Ciebie. Czyli mamy cztery rzeczy, które muszą być na stronie internetowej. Jak wejdziesz na inne strony internetowe, w sensie ludzi z, z tej branży, zauważysz, że tak naprawdę to są cztery kluczowe punkty, które są najważniejsze, bo nic poza tym nie jest potrzebne temu klientowi. Dla niego jest najważniejsze wejść, zobaczyć jakieś portfolio, może coś tam o tobie przeczyta, chociaż nie zawsze ludzie na to wchodzą, jak wygląda współpraca, czyli oferta, no i kontakt, jeżeli chciałby się skontaktować. No i dobra, mamy to, ale skoro potrzebujemy wiedzieć tych wszystkich rzeczy, ty, te cztery rzeczy, to czy my musimy, aby na pewno tworzyć stronę internetową za dwanaście do dwudziestu tysięcy złotych, aby to umieścić? Nie. Fajną, tanią, bezpłatną alternatywą jest Instagram. To nas nic nie kosztuje. Chyba że masz weryfikację Meta. Wtedy tam chyba sześć dyszek miesięcznie to kosztuje. Ale liczmy, że nie masz. To kosztuje nas zero złotych. A tam też możemy umieścić o nas. Możemy umieścić nasze portfolio. Możemy również umieścić numer kontaktowy, maila. Możemy również umieścić naszą ofertę. I teraz jest, dla mnie jest decyzja prosta. Ja sam wybrałem opcję numer dwa. To wybrałem. Ja mam to wszystko na Instagramie. Nie mamy strony internetowej, bo to jest zbędny wydatek, do czego też zaraz wyjaśnię, co z tą stroną internetową zrobić. Ale zastanów się, czy bardziej opłaca ci się wydać dwanaście do dwudziestu tysięcy złotych na ten moment na stronę internetową, czy lepiej na razie skorzystać z tego bezpłatnego narzędzia, które będzie miało tą samą funkcję, jaką spełnia ta strona internetowa. Bo strona internetowa jak najbardziej, nie chcę w tym filmiku mówić, że nie ma sensu, ona ma sens. Tylko jeżeli mamy stronę internetową i ty chcesz stronę internetową tylko po to, żeby ją w dalszym ciągu umieścić na Instagramie albo na Facebooku, to nie ma to najmniejszego sensu, bo strona na Facebooku, strona internetowa ma sens w momencie, gdy reklamujemy, gdy sprowadzamy ruch na tą stronę, gdy są jakieś kampanie na Google, Google Ads, czy to TikToku, czy to Facebook Ads. Jeżeli generujemy ruch na stronę internetową, Wtedy ma sens. Ale jeżeli ty chcesz zrobić stronę internetową tylko po to, żeby umieścić ją w swoim biogramie na Instagramie albo na Facebooku, albo w jakichś komentarzach wpisywać stronę, albo powiedzieć swojej znajomej, ty F K, ja mam w ogóle stronę internetową, zobacz. Ale co z tego? Ty musisz mieć ruch, a żeby mieć ruch, musisz się reklamować, a żeby się reklamować, musisz wydać kolejne środki, a żeby mieć, móc reklamować stronę internetową, strona internetowa musi być dobrze zrobiona. Przychodziły do nas osoby, które miały stronę internetową i miały reklamę, korzystały ze wsparcia ma-, agencji marketingowych i szok, niedowierzanie, dlaczego reklama nie działa. No nie działała, bo strona internetowa wyglądała strasznie, nie miała najmniejszego sensu, to nawet nie był zwykły landing z jakimiś fajnymi rzeczami. Strona internetowa wyglądała tak, jakby dwunastolatek w Scratchu ją, yy, w ósmej klasie podstawówki zrobił. Tak to wyglądało. Się dziwili, że nie działa. No a agencja od Google Ads działała dalej z nimi, bo jak przyjdziesz do agencji Google Ads, to bardzo, znaczy, yy, agencji, która robi reklamy na Google'ach, powiedzą Ci, że to musi trwać i mają rację, bo to musi trwać, bo Google Ads, że tak powiem, jest długoterminową, e, strategią, ale nie powiedzą Ci raczej, że stronę masz słabą, to znaczy niektórzy powiedzą, niektórzy nie. Nie chcę tutaj nikogo oczerniać, ale chodzi o to, że tamta agencja po prostu tego nie powiedziała i to nasza, nasza, właśnie nie nasza, ale ta klientka, e, powiedziała nam, że reklama nie działa, a oni nic im nie powiedzieli. Ja powiedziałem jej wprost, że ta strona wygląda jak wygląda, dlatego tak nie działa, a dalej co tam się u nich działo, to nie wnikałem. Więc, y, słowem podsumowania, jeżeli chodzi o tą stronę internetową, ona ma jak najbardziej se-, jak najbardziej sens, tylko w momencie, gdy ją reklamujemy, gdy jest na niej ruch. Chciałbym Ci powiedzieć to na przykładzie tak, żeby każdy na pewno zrozumiał. Dość prosty przykład. Ale strona internetowa bez reklam to jest jakbyś chciał sprzedać samochód, wystawił go na podwórko we wjeździe i ludzie mają się domyślać, że ty sprzedajesz samochód. Nie, w momencie, gdy sprzedajesz samochód, wystawiasz na Otomoto O L X czy Facebook Marketplace, wtedy ludzie wiedzą, że sprzedajesz samochód, opisujesz go tam i dzwonią do ciebie. Tak samo tu. Jeżeli chcesz stronę internetową, to musisz gdzieś ją zareklamować. Płatnie. Bo nawet jeżeli chcesz ją wkleić na Instagrama i dodawać rolki i tak dalej, to te rolki, te storki, ten link na inst-, na Instagramie do twojej strony zobaczą tylko osoby obserwujące. Czyli tak jak ten samochód, który stoi na wjeździe, zobaczą twoi sąsiedzi, którzy raczej go nie kupią, tak samo twoi obserwujący zobaczą stronę, ale nikt poza tym. Więc jeżeli chcesz mieć stronę internetową, to od razu musisz zadbać o ruch na niej, czyli o reklamowanie się. Dobra, teraz już, y, albo jesteś team strona internetowa i reklama, Albo nie chcesz wydawać tych dwudziestu tysięcy na reklamę, ale skoro nie strona internetowa, to właśnie Instagram. I już Ci przedstawiam, jak my to wszystko, te opinie o nas i tak dalej, zawarliśmy tutaj na naszym profilu, bo da się to zrobić. I to nie jest tak, że nam szkoda jest tych dwudziestu tysięcy złotych na reklamę, nie, na, na stronę internetową, absolutnie nie. Po prostu nasza strategia skupia się na Instagramie i ta strona internetowa jest bezużyteczna obecnie. Strona internetowa kiedyś to było takie wow, super fajnie, a prawda jest taka, że zamiast strony internetowej wystarczy dobrze zoptymalizowany Instagram. Zobacz na nasz Instagram. My tutaj mamy naszą historię, czyli mamy już o nas, mamy odhaczone. O naszej ofercie mamy dwa podpunkty, czyli o tym, jak działamy, no i, yy, no i po prostu nasza oferta. Mamy tutaj o tym i mamy tutaj o tym. Dodatkowo, dodatkowo mamy opinię, czyli jako w, two-, w Twoim przypadku to jest portfolio, my mamy opinię i efekty, czyli kolejne dwie rzeczy. I widzisz, my mamy już odhaczone wszystko, czyli jest o nas, jest nasza oferta, jest nasze portfolio i jest kontakt do nas, ponieważ tutaj jest jak się z nami kontaktować, żeby nawiązać współpracę oraz oczywiście tutaj to jest i to wszystko wystarczy. Widzisz, zaoszczędziłem w tym momencie dwadzieścia tysięcy złotych. Mogę teraz, nie wiem, za te dwadzieścia tysięcy złotych kupić sobie felgi do samochodu, czy pojechać na jakieś wakacje. Chodzi o to, że nie ma sensu wydawać pieniędzy i nie ma sensu w ogóle robić strony internetowej w momencie, gdy Instagram może zastąpić tą stronę internetową. Nie ma to najmniejszego sensu, ponieważ to wszystko możemy zrobić na Instagramie. I teraz chciałbym Ci powiedzieć o takim najczęstszym błędzie, który widzę po naszych klientach, po naszych potencjalnych klientach. To jest coś, co blokuje ich przed dalszym rozwojem, dalszym działaniem, dalszym rozwijaniem się i dalszym pozyskiwaniem klientów, czyli w skrócie naprawdę niszczy ich firmę od środka. Bo tu jest dość ciekawy schemat. To jest architekt. Architekt, pani architekt Ania. Weźmy sobie panią architekt Anię i pani architekt Ania przychodzi do nas, bo chce pozyskiwać klientów. Jest rozmowa, rozmawiamy sobie i pani Ania na końcu rozmowy mówi: dobra chłopaki, działamy, tylko zrobię stronę internetową. Albo nawet nie dochodzi jeszcze do spotkania, rozmawiam telefonicznie i okej, umówię się z wami na rozmowę, gdy będę miała stronę internetową. Okej, a dlaczego w ogóle, za-, zastanówmy się, dlaczego ta Ania do nas przyszła? No bo nie ma klientów. No i teraz oczywiście pytam, okej Aniu, skoro nie masz klientów, to po co ci strona internetowa? I ona wtedy mi mówi, Ania mi mówi tak, będę miała stronę internetową, to będę miała klientów. Logiczne. No logiczne, że będę miała klientów, bo będę miała stronę internetową. Ja wtedy zadaję pytanie tak. Okej, będziesz miała stronę internetową i co z nią zrobisz? I wtedy tak.
No będę miała stronę internetową, na którą będą mogli wchodzić klienci. No i ja wtedy pytam, no ale jak będą wchodzić ci klienci? I znowu, oczy jak pięć złotych. No jak to jak? No po prostu będą wchodzić. Będzie strona internetowa, wrzucę tam na story, przypnę na Instagramie, wrzucę na jakimś grupie na Facebooku, no i klienci będą zgłaszać się sami. I ja mówię, okej. Czyli uważasz, że strona internetowa, to, że ją umieścisz w biogramie i tak dalej i nie będziesz jej reklamować nigdzie, uważasz, że to ci przyniesie klientów. No tak, przyniesie klientów. No i później wiadomo, jakoś logicznie staram się to wytłumaczyć, że to jest beznadziejny pomysł i nie ma sensu wydawać na to dwadzieścia tysięcy złotych w momencie, gdy nie ma klientów, bo to nic nie zmieni, totalnie nic to nie zmieni. Powin-, powinno się zrobić tak, jeżeli chcesz bardzo stronę internetową, żeby sobie ją przypiąć w Instagramie, pierw pozyskaj klienta, zarób coś, zarób te czterdzieści tysięcy, żeby można było wydać chociaż połowę na stronę internetową, żeby było też za co żyć. Wtedy zrób stronę internetową i wtedy zadbaj o marketing i będzie klient, będzie strona i to się zapętla i później są kolejni klienci i są kolejni klienci, ale zacznij od tego, żeby zarobić. Nie opieraj swojego pozyskiwania klientów, nie opieraj swojego całego życia na tym, że będzie strona internetowa, bo widzę to po naszych, y, potencjalnych klientach i po naszych klientach, że ta strona internetowa blokuje rozwój totalnie wszystko. Inaczej, to jest takie przekonanie, widzę, straszne w tej błan-, w tej branży, to jest najgłupsze, co zawsze słyszę, że będę mieć stronę internetową, będę mieć klientów, bo to profesjonalnie wygląda, bla, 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 tego się nie da słuchać, jak mam być szczery. Prawda jest taka, że strona internetowa się ma nijak do tego, czy będziesz pozyskiwać klientów w momencie, gdy ty chcesz sobie ją przypiąć i tę stronę będzie widziało czterdzieści czy sto twoich followersów i pięciu twoich znajomych, bo wyślesz mamie, tacie, bratu, siostrze i szwagrowi. To ci nie przyniesie klientów, bo jeżeli brat, mama, tata, szwagier, siostra mieli zostać klientami, to by nimi zostali. Strona internetowa nic z tym nie zmieni. Trochę się rozgadałem, ale chodzi o to, żebyś zrozumiał bądź zrozumiała, że strona internetowa sama z siebie, postawiona strona internetowa nawet na twojej domenie w w w kropka ania design kropka p l nie przyniesie ci klientów, jeżeli tam nie będzie ruchu. Nie będzie ruchu, nie będzie klientów. Jeżeli ty czekasz na stronę internetową i uważasz, że ona jest po prostu niezbędna do pozyskiwania klientów, nie. Mamy klientów, z którymi działamy i uwaga, oni nie mają strony internetowej. Nie mają strony internetowej. Mamy klientkę, u której w, w trzy tygodnie wykręciliśmy czterdzieści tysięcy złotych. Dwóch klientów na łączną kwotę czterdzieści tysięcy złotych. I co? Ona nie ma strony internetowej. Jak to zrobiła? No tak, że zadbaliśmy o Instagram, o social media i przede wszystkim reklamę. Reklamę. Nie na stronę internetową, tylko na formularz, ponieważ, tak jak mówię, dla mnie osobiście też nie mam strony internetowej. Strona internetowa jest najgorszym przepaleniem pieniędzy, W tych wszystkich lejkach. W momencie, gdy masz ogromną firmę, miliony klientów i chcesz gotowego klienta do zakupu, wtedy sobie możesz coś takiego zrobić, ale w momencie, gdy zarabiasz dziesięć dwadzieścia tysięcy złotych, ta strona internetowa nie jest Ci niezbędna, a jeżeli tak uważasz, to zrób sobie stronę internetową, ale ona Ci nic nie da, jeżeli nie będzie na niej ruchu. No i teraz tak, nie ma strony internetowej, to Instagram. I czy ten Instagram wystarczy? Tak, Instagram wystarczy, Instagram nam wystarcza, Instagram nam przynosi klientów, to nam przynosi klientów, to nam przynosi klientów, to też nam przynosi, to wszystko nam przynosi klientów, więc tak, to wystarczy. I no dobra, powiesz teraz, że my mamy, jesteśmy agencją marketingową i coś innego. No to co powiesz na to, że my naszym klientom, którzy nie mają strony internetowej i w całym procesie sprzedażowym naszych klientów, w całym lejku marketingowo-sprzedażowym nie ma strony internetowej i oni sprzedają? No dlaczego? Bo to jest niepotrzebne i Instagram w zupełności wystarczy. I mam dla Was, że tak powiem, taką niespodziankę. Yy, mamy e-book, w którym krok po kroku pokazujemy, jak zoptymalizować swój profil, aby przyciągał nowych klientów i jak zoptymalizować ten profil, żeby zastąpił on stronę internetową i zaoszczędzić te dwadzieścia tysięcy złotych, dzięki którym możesz przyjść do nas i skorzystać z naszych usług, żebyśmy zrobili Ci kampanię na formularz, wdrożyli system marketingowo-sprzedażowy, nauczyli Cię sprzedaży i tak dalej, i tak dalej. Nie no, oczywiście żartuję. Te, za te dwadzieścia tysięcy złotych możesz y, sobie felgi do samochodu kupić albo pojechać na wakacje. A tak poważnie, jeżeli chcesz odebrać ten e-book, możesz sobie zatrzymać filmik i zobaczyć, co w nim jest, ponieważ e-book jest naprawdę fajny. Dodatkowo do e-booka jest forma wideo, w której omawiam to wszystko. Później na ko-, na samym końcu tego e-booka też jest o tworzeniu treści, jak w ogóle wykorzystywać sztuczną inteligencję, jak zrobić biogram, jak zadbać o te przypięte posty. Naprawdę jest masa rzeczy. Zostawiam Ci link w opisie tego filmu. Rozwiń sobie opis, tam jako drugi czy trzeci link jest do odebrania, więc odbierz sobie i będziesz wiedział, będziesz wiedziała, jak zoptymalizować swój profil, żeby ta strona internetowa już nie była potrzebna, ponieważ tak jak mówię, można to zrobić wszystko na Instagramie, bo spełnia to te same funkcje, czyli o mnie, o nas, współpraca, jak przebiega współpraca, jak wygląda oferta, portfolio, możemy umieścić na Instagramie, bo ta strona internetowa jest tak naprawdę tylko naszą wizytówką. A po co wydawać dwadzieścia tysięcy złotych? Jeszcze w momencie, gdy nie masz klientów, albo masz ich mało, albo nie masz takich przychodów. Nie ma sensu ta strona internetowa, lepiej zaoszczędzić te dwadzieścia tysięcy, bo tak jak mówię, można to wszystko, można to zrobić na Instagramie i lepiej te środki, które poświęcisz na stronę internetową, zainwestować w reklamę na Facebooku, na formularz, w coś, co Ci realnie przyniesie klientów, a nie po prostu będzie w linku w Instagramie. No i na końcu chciałbym krótko podsumować, najprościej mówiąc, to, co wszystko przedstawiłem w tym materiale. Jeżeli masz luźne dwadzieścia tysięcy złotych, luźne, jeżeli masz dwadzieścia koła i chcesz stronę internetową mieć, aby po prostu ją mieć, aby pokazać szwagrowi, mamie, tacie, siostrze, yy, wkleić w Instagramie czy wkleić na swoim prywatnym Facebooku, po prostu stronę mieć, żeby mieć i masz te dwadzieścia koła, to po prostu zapłać profesjonaliście, żeby ktoś Ci ją zrobił. Będziesz mieć stronę, będzie wszystko fajnie, bo jak mówię, samodzielnie nie zrobisz takiej super, super, super strony. Z doświadczenia wiem, że trochę czasu stracisz, a i tak nie będzie efekt taki, jak chcesz, ale jeżeli nie chcesz wydawać dwudziestu koła bez sensu i marnować czasu, żeby mieć stronę internetową, aby ją mieć, to zamiast strony internetowej odbierz ten nasz darmowy e-book, do którego link masz w opisie tego filmu i pokazuję w nim właśnie dokładnie, jak zoptymalizować profil na Instagramie krok po kroku, żeby pozyskiwał Ci klientów, żeby odpowiadał za tą stronę internetową. A jeżeli już pomogłem Ci zaoszczędzić te dwadzieścia tysięcy złotych, to tak jak wspominałem wcześniej, ogólnie pomagamy w pozyskiwaniu klientów, rozwijaniu biznesów, w rozwijaniu umiejętności sprzedażowych, stawiamy lejki marketingowe, lejki sprzedażowe, lejki marketingowo-sprzedażowe, robimy reklamy, pozyskujemy klientów. Więc jeżeli chcesz, żebyśmy pomogli Ci również w tym, to kliknij pierwszy link w opisie tego materiału, umów się z nami na bezpłatną konsultację, na której zobaczymy, czy będziemy w stanie Ci w tym pomóc. Ja dziękuję Ci serdecznie za oglądanie i do zobaczenia.